Podczas gali Europejskiego Forum Samorządowego Local Trends 2024 w Poznaniu burmistrz Emilian Bera już po raz drugi rok po roku odebrał nagrodę dla naszego miasta.
Otrzymaliśmy nagrodę lidera zielonych finansów samorządowych, a to oznacza, że przekazujemy w ostatnich latach bardzo poważne sumy na inwestycje w naszym mieście, które poprawiają życie naszym mieszkańcom. Jawor się zmienia niezaprzeczalnie, ale te środki także są wyrażeniem pewnej dbałości o środowisko naturalne. I badacze z Uniwersytetu Ekonomicznego w Poznaniu w oparciu o twarde, rzetelne dane budżetów wielu miast z Polski zobaczyli, że to właśnie Jawor zajmuje pozycję lidera niezmiennie od 2 lat. W tym roku po raz kolejny miałem przyjemność w Poznaniu podczas Europejskiego Kongresu Samorządowego Local Trends uzyskać taką nagrodę.
Działania gminy Jawor są dostrzegane przez ekspertów i specjalistów z Uniwersytetu Ekonomicznego w Poznaniu, którzy przeanalizowali dane finansowe z budżetów polskich miast. Dzięki temu Jawor zajmuje pierwsze miejsce jako lider inwestycji w projekty, które tworzą przyjazne środowisko do życia, łącząc modernizację i rewitalizację z dbałością o naturę.
Chcemy już w najbliższym czasie starać się o kolejne poważne środki z Funduszu Szwajcarskiego. Będą to kolejne pieniądze na rewitalizację naszych podwórek, starówki w mieście, po to, aby właśnie miksować te środki przeznaczone na rewitalizację miasta z tymi zielonymi projektami.
To ogromna radość, że Jawor wybrzmiewa w Poznaniu jako lider zielonych finansów, które są kluczowe dla jego rozwoju.